Jest to naprawdę wymierne wsparcie, bo projekt, który dzisiaj został podpisany z moim udziałem i pana rektora Śląskiego Uniwersytetu Medycznego, opiewa na kwotę blisko pięciu milionów dziewięćset tysięcy złotych. Wsparcie naszego funduszu w formie dotacji, pożyczki jest to kwota ponad pięć milionów dwieście tysięcy. Bardzo się z tego cieszymy, że możemy udzielić właśnie takiego wsparcia i mamy nadzieję, że to nie jest ostatni, a kolejny z wielu projektów, który właśnie będzie realizował Śląski Uniwersytet Medyczny, ale również uczelnie wyższe na terenie województwa śląskiego. Ja mogę powiedzieć tylko tyle, że bardzo się cieszę z tego kierunku i, i, i właśnie z nazwania jako Zielony Uniwersytet Medyczny tutaj w Katowicach. To pokazuje też, jak ważna jest ta edukacja, jak ważne jest pokazywanie tych dobrych praktyk i przekazywanie jest też, też studentom, tak? Czyli tym najważniejszym, którzy w następnej kolejności będą tutaj sprawować opiekę nad naszymi mieszkańcami województwa śląskiego. My jako fundusz właśnie pod kątem edukacji ekologicznej, przyrodniczej prowadzimy szereg tutaj zadań, które wspierają różnego rodzaju grupy. Ważne jest, aby ta świadomość ekologiczna, poprawa jakości powietrza na naszym terenie pięknego województwa stale się poprawiała. Od momentu, kiedy przyszedłem do funduszu, jako jeden z głównych celów właśnie powiedziałem, że będzie edukacja, przekazywanie różnego rodzaju środków na wsparcie tej edukacji, czy to w placówkach na terenach wiejskich, czy też miejskich, czy wyższych uczelniach. Dlatego tutaj dzisiaj moja obecność i też cieszę się z tej współpracy i, i tych działań, które będą przez Śląski Uniwersytet Medyczny podejmowane.
Dzięki mechanizmom dofinansowania, dotacji i, i pożyczek mamy, mamy opracowany plan wieloletni, który doprowadzi do tego, że społeczeństwo w Katowicach, w Zabrzu, w Sosnowcu, tam gdzie mamy swoje, swoje kampusy, będzie oddychało czystszym powietrzem.